Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam Was do obejrzenia moich poleceń kosmetycznych z Rossmanna. Z racji tego, że e, obowiązuje do trzydziestego pierwszego maja promocja o nazwie Fiesta, gdzie macie aż pięćdziesiąt pięć procent zniżki na wszystkie produkty do makijażu. Promocja obowiązuje już od pierwszego zakupionego produktu, więc nie ma żadnego limitu. Również bez karty klubowicza możecie skorzystać z tej promocji. I obowiązuje online i również stacjonarnie. Ja zachęcam, żebyście jednak robili zakupy online, tak jest bezpieczniej, ale jeśli musicie wybrać się do sklepu, na przykład po tester, zobaczyć sobie na żywo produkt, to pamiętajcie o zasadach ostrożności, o odstępach, o zasadach higieny. Starajcie się nie używać za bardzo testerów. Jeżeli potrzebujecie, to ja właśnie tutaj przygotowałam takie przebitki z odcieniami, z kolorami, więc jak nawet nie będzie testerów albo nie będziecie chciały ich dotykać, to możecie sobie zajrzeć do mojego filmu i skorzystać właśnie z tych swatchy. Zatem przechodzimy do produktów. I zacznę od najtańszej opcji. Marka Miss Sporty ma naprawdę dobrego deala, bo trzy produkty, jeden do oczu, jeden do twarzy, jeden do ust, po właśnie tej przecenie będą kosztować wszystkie trzy jakieś niecałe trzydzieści złotych, co mi się wydaje jest fantastyczną okazją. Polecam Wam podkład Naturally Perfect Flawless Skin Finish. To jest podkład bez oleju, czyli idealny dla osób z tłustą cerą, bo na pewno nie chcecie nakładać na tłustą cerę podkładu, który ma jeszcze w bazie olej, bo skóra zaraz będzie się wyświecać. To jest coś, na co warto zwracać uwagę. I podkład bez oleju jest po prostu lekkim, kryjącym kremem, który wyrównuje koloryt skóry, nawilża skórę i dodatkowo wygląda bardzo, bardzo naturalnie. Na pewno nie chcemy nakładać mocnej tapety na młodą skórę, która wcale tego nie potrzebuje, więc lekkie wyrównanie kolorytu i już załatwi sprawę i ten produkt się do tego sprawdzi. Ma bardzo fajną gamę kolorystyczną, więc możecie na pewno coś wybrać dla siebie. Drugi produkt z Miss Sporty to maskara z tej samej serii Naturally Perfect. Jest to maskara, która ma bardzo fajną szczoteczkę. Z jednej strony jest płaska, cała jest troszkę wygięta, więc małe rzęski dolne i górne bardzo dobrze wyczesuje. To jest po prostu dobra maskara, która nie robi krzywdy, nie robi grudek, nie rozmazuje się, bo ją też przetestowałam, a, a w tej, w tym przedziale cenowym to jest naprawdę dobry zakup. I jeszcze, żeby dopełnić ten makijaż z Miss Sporty, mamy coś do ust. Matowe pomadki w płynie Satin to Last, które mają piękny wybór odcieni. Mnie na-, najbardziej wpadł w oko numer sto dziesięć Muted Mocha, taki ciepły, Różowy, neutralny odcień, który będzie pasował większości typów urody. Bardzo naturalny odcień na co dzień i właśnie również dla, dla na przykład nastolatek. Te pomadki jak na swoją cenę mają naprawdę mocny pigment, bardzo dobrą trwałość i podoba mi się też to, że nie obciążają ust. Robią co trzeba, podkreślają usta kolorem za niewielkie pieniądze, więc to jest dobra okazja. I pozostając w temacie ust, pokażę Wam bardzo ciekawą nowość od Bourjois, która zachwyca opakowaniem. Ja jak zobaczyłam na półce właśnie te pomadki, to od razu zwróciłam uwagę na tą piękną zakrętkę. Mamy masę ślicznych, nasyconych kolorów, bardzo twarzowych. Ja teraz na ustach mam odcień właśnie ten różowy, zero trzy Rose Me Tender. Jeszcze jest drugi, który mi się bardzo podoba, taka właśnie przygaszona brzoskwinia Nudziak, to jest numer zero dwa. Jeżeli lubicie formułę Rouge Edition Velvet, to na pewno bardzo się polubicie również z tymi pomadkami. Powiedziałabym, że te formuły są bardzo podobne, z tym, że um, Rouge Velvet Ink są troszkę lżejsze. Co mi się bardzo podoba jeszcze w tych pomadkach, to ta precyzyjna końcówka. Malutki, prosty, cienki aplikator. Ktoś, kto to wymyślił, to, to, to dobrze wymyślił. Bardzo precyzyjnie, bardzo dobrze można sobie wszędzie sięgnąć tym aplikatorem. Możemy poma- pomalować usta bez otwierania ust, czyli wjechać wszędzie tutaj w zakamarki i ładnie sobie wyrysować kontur, tak jak mówię, bardzo precyzyjnie i przyjemnie. I jak jesteśmy przy Bourjois, to również wspomnę o lubianym przeze mnie już od lat podkładzie Healthy Mix, który, który dzisiaj zresztą mam na sobie też. To jest podkład z witaminami, który pięknie wygląda na cerze mieszanej i suchej. Daje takie uczucie nawilżenia, rozświetlenie jest również widoczne, no, dobrze się nosi, bardzo go lubię i również gama kolorystyczna bardzo mi się podoba. Ja noszę odcień numer pięćdziesiąt jeden. Sięgam po ten podkład za każdym razem, kiedy moja cera czuje się taka przesuszona, zmęczona, szara. To lubię to przyjemne uczucie właśnie nawilżenia, które ten podkład daje i również lubię jego zapach. Bourjois ma jeszcze bardzo fajną maskarę Twist Up The Volume, którą pierwszy raz kupiłam sobie kilka lat temu tylko i wyłącznie dlatego, że zaciekawiła mnie ta opcja właśnie wykręcanej szczoteczki, przekręcanej szczoteczki i okazało się, że w praktyce również to się sprawdza. Maskara ma mocno czarny kolor, tak wygląda szczoteczka, kiedy nie jest wykręcona. Ona bardzo ładnie wydłuża i rozdziela rzęsy, więc na te dni, kiedy chcecie mieć naturalny, lekki, taki make-up no make-up, żeby właśnie nie było widocznych, mocno wytuszowanych rzęs, to właśnie ta szczoteczka się do tego idealnie nada, a na dni, kiedy chcecie, żeby troszkę więcej było objętości i trochę więcej tego tuszu, żeby były bardziej oblepione tym tuszem rzęsy i bardziej podkreślone, to wtedy przekręcamy sobie tą szczoteczkę i w ten sposób tuszujemy. I teraz przejdę do produktów marki Rimmel, która to ma w swojej ofercie kilka ciekawych perełek, które mnie osobiście się sprawdziły, więc podaję dalej. Pokażę Wam puder Stay Matte, który, co ciekawe, był pierwszym pudrem utrwalającym, który sobie kupiłam mm, jako nastolatka. To mój pierwszy taki produkt do gruntowania podkładu, bo moim pierwszym podkładem był chyba L'Oreal True Match, tak mi się wydaje. A pudrem pierwszym właśnie był Stay Matte z Rimmela i pamiętam, że bardzo lubiłam jego działanie i to, jak długo mi matowił skórę, bo jako nastolatka miałam bardzo przetłuszczającą się skórę i zawsze go nosiłam w torebce i zawsze byłam zadowolona z tego, jak długo utrzymuje mi się ten mat na skórze, praktycznie przez cały dzień na mieście. To tylko raz musiałam poprawić, bo się naprawdę świeciłam, a tak to bardzo dobrze e, trzymał to sebum w ryzach. Robi swoją robotę i to w bardzo dobrej cenie. I kolejny produkt to kredka do brwi Brow Pro Micro. Pamiętam, że jak pierwszy raz ją wzięłam do ręki, to pomyślałam, nareszcie, nareszcie w drogerii jest kredka do brwi z malutką, precyzyjną końcówką. Z drugiej strony mamy spiralkę do wyczesania, bardzo pomocne. Podoba mi się formuła tej kredki, bardzo dobrze czepia się skóry, nie ślizga się po tej skórze, tylko dobrze i precyzyjnie wyrysowywuje kształt brwi, czy też pojedyncze włoski. Podoba mi się też gama kolorystyczna. Wszystkie odcienie dostępne wpadają w szare tony, więc nie musimy się bać, że brwi będą miały pomarańczowy albo czerwony odcień, co się czasem zdarza. Świetna kredka. Tusz do rzęs Scandaleyes Volume On Demand. To jest maskara, która ma to samo zadanie, czyli podkre- podkreślać rzęsy, ale każda z tych maskar, którą Wam dzisiaj polecam, ma jakby troszkę inne właściwości. Tą wyróżnia szczoteczka, która jest w kształcie klepsydry. Ogólnie dobrze wyprofilowana szczoteczka dla um, osób z krótkimi rzęsami, które chcą złapać wszystkie włoski. Co mi się też bardzo podoba, to że ta maskara um, nadaje się do powtórnego aplikowania w ciągu dnia, czyli że na przykład chcecie sobie wzmocnić makijaż oka, wychodzicie gdzieś wieczorem i chcecie dorzucić sobie maskary. Tak ładnie rozdziela te rzęsy, że można dokładać i dokładać i w ogóle nie robią się ani sztywne, ani takie posklejane, tylko dalej są lekkie i sprężyste, więc to jest fajna opcja właśnie dla osób, które lubią poprawiać makijaż w ciągu dnia. I jeszcze jeden produkt z Rimmela, który mnie też zachwycił już od czasów premiery.
To jest eyeliner, cień w płynie, dwa w jednym, Wonder Swipe. Ja najbardziej polubiłam się z, z tym złotym. Jest masę pięknych odcieni, naprawdę bardzo dużo do wyboru, ale ja najbardziej właśnie lubię złoty. Bardzo podoba mi się ta nietypowa formuła, bo tym linerem możemy sobie zrobić, bo właśnie ma fajny aplikator, można sobie zrobić kreseczkę, ale równie dobrze można sobie nałożyć na całą powiekę i wklepać. Ona tak ładnie się rozkłada i taki piękny blask daje, szczególnie ten złoty, co możecie teraz zobaczyć. Masę pięknie odbijających drobinek, które tak specyficznie się błyszczą. Jeżeli e, chcecie właśnie dodać troszkę koloru, troszkę błysku na swoje powieki, na, na tą wiosnę i lato, to sobie zafundujcie Wonder Swipe. Jeszcze z marki Rimmel pokażę Wam błyszczyki Oh My Gloss Plump. To jest pozycja obowiązkowa dla wizażystów, którzy um, pracują dużo przy sesjach, bo takie właśnie winylowe, lustrzane, mocno błyszczące usta, bardzo pożądany look, szczególnie kiedy to jest błyszczyk, który ma masę pigmentu w sobie. Zwykle błyszczyki są takie półprzezroczyste, a te wyróżnia to, że mają naprawdę mocny, mocny pigment, mocny kolor. Uzyskujemy taki efekt lustra, efekt mokrych ust z, z mocnym kolorem i dodatkowo um, one zawierają kapsaicynę, e, zawierają też olejek cynamonowy i jeszcze jeden jakiś składnik. To są składniki, które pobudzają krążenie w ustach, dlatego po nałożeniu takiego błyszczyka mamy takie uczucie mrowienia, pieczenia. Ja kiedyś, jak użyłam pierwszy raz takiego błyszczyka właśnie powiększającego usta, ja myślałam, że dostałam uczulenia, bo nie miałam pojęcia, że to jest właśnie taki efekt, że takie uczucie mrowienia. Właśnie te błyszczyki mają taki wyrazisty, wyraziste uczucie mrowienia na ustach, ale co za tym idzie, jak Wam to nie przeszkadza, to macie na jakieś godzinkę, dwie lekko takie spulchnione, powiększone usta, szczególnie jak nałożymy na kontur ust, to on jest dużo bardziej wyrazisty, więc jest wielozadaniowy taki magiczny błyszczyk warty uwagi. Mnie najbardziej wpadł w oko ten cielisty odcień, on ma w sobie delikatne drobinki i ma numer dwieście dziesięć. Teraz przejdę do marki Eveline. Ma w swojej ofercie kilka rzeczy, które się dla mnie wyróżniło. Mówię tutaj na przykład o różu Feel the Blush, Color Sculpting. W różu głównie chodzi o kolor, ale właśnie w drogerii jakoś nigdy nie mogłam znaleźć różu, który byłby w, w odcieniu, którego ja szukam. A ja zawsze szukałam brzoskwiniowych, ciepłych odcieni, żeby pasowały do mojego ciepłego odcienia skóry. I bardzo się ucieszyłam, jak zobaczyłam właśnie ten odcień. On się nazywa Peony w numerze jeden. Będzie pasował i młodym dziewczynom, i dojrzałym kobietom. Róże mają bardzo fajną, aksamitną formułę. No, ładnie się nakładają, nie tworzą plam, tylko piękną mgiełkę koloru na policzkach. Ja zresztą mam dzisiaj właśnie ten odcień Peony na sobie. Eveline ma również bardzo fajną paletkę cieni, która jest godna uwagi i warta polecenia. To jest paletka, mi się wydaje, wzorowana troszkę na Urban Decay, paletkach Naked.
Nazywa się Ruby Glamour i ma w sobie masę pięknych, ciepłych odcieni, głównie w różowych tonach. Znajdziemy tutaj też piękną brzoskwinię. Ja zresztą mam swój makijaż dzisiejszy wykonany tą paletką. Cieszę się, że tutaj jest też beżowy, taki beżowy wpadający w oliwkę. Mamy kilka błyszczących odcieni. To jest bardzo ładna paletka do wykonania wielu makijaży codziennych i wieczorowych, szczególnie dla osób z zielonymi oczami, bo takie właśnie kolory przepięknie wybijają zieleń tęczówki. Śliczna paletka. I kolejny produkt to błyszczyki do ust. Widzę, że jest moda na błyszczyki powiększające usta. Przepiękne odcienie, delikatne róże, delikatne brzoskwinki, są też drobinki złote, drobinki srebrne, bez drobinek. Bardzo mi się podoba ta różnorodność w tych błyszczykach. One się nazywają X L Lip Maximizer i one zawierają papryczkę chili w składzie i to ona powoduje to mrowienie, które delikatnie też powiększa usta. Zwróćcie sobie uwagę na te błyszczyki, jeżeli szukacie jakiegoś nowego dla siebie. I teraz co nieco od marki Max Factor. Ten produkt, który Wam teraz pokażę, powinien zainteresować te z Was, które szukają czegoś lekkiego, czegoś w rodzaju kremu tonującego i czegoś, co ma dobrą gamę kolorystyczną, bo jakże się ucieszyłam, kiedy zobaczyłam, że Miracle Second Skin, nowy produkt od Max Factora, ma przepiękne odcienie wpadające w żółty. Ja wybrałam odcień zero dwa Fair Light, który jest tak ładnym, jasnym, żółtym odcieniem, który pięknie się stapia z moją skórą. Zawiera mleko kokosowe, które nawilża skórę, zawiera też prebiotyki, probiotyki, S P F dwadzieścia. Nadaje się do wszystkich rodzajów skóry, również tej wrażliwej. Bardzo podoba mi się opakowanie. Tubka z pompką, uwielbiam. Najbardziej higieniczne i praktyczne opakowanie i w sam raz na podróże. Jeśli szukacie jakiegoś lekkiego podkładu na lato, czegoś nawilżającego, coś, co nie obciąży Wam skóry i nie będzie wyglądało właśnie jak make-up, tylko jak druga skóra, to będzie na pewno dobra opcja. I teraz pokażę Wam bardzo fajną maskarę Lash Revival, która zawiera ekstrakt z bambusa, który ponoć ma wzmacniać rzęsy już po czterech tygodniach. Pod tym kątem tej maskary nie sprawdziłam, ale na pewno to jest dodatkowy bonus. Bardzo, bardzo mm, podoba mi się kolor tej maskary. Ona występuje w dwóch odcieniach, w czarnej, drugi odcień to jest black brown. To jest maskara właśnie w takim odcieniu ciemnej czekolady. Fantastyczna sprawa dla blondynek i również dla makijażu kobiety dojrzałej w jasnej oprawie. Gdy nakładamy maskarę w czarnym kolorze, to może za bardzo ob-, obciążyć twarz i niektóre osoby nie lubią tego tego looku, że widać mocno make-up na, na twarzy. I tutaj wtedy przychodzi z pomocą właśnie brązowa maskara. Delikatnie pokrywa tuszem wszystkie rzęski, że, że one znowu są widoczne, ale nie są właśnie takie rzucające się w oczy, przez ten właśnie brązowy kolor. Bardzo fajna też wywinięta szczoteczka, która dobrze łapie rzęsy. Na pewno też blondynki czy osoby, które lubią make-up no make-up, delikatnie podkreślone rzęsy, to z tą brązową maskarą mogą się bardzo polubić. A tutaj mam jeden produkt z Maybelline. Pomyślałam, że pokażę Wam właśnie ten, bo to może być ciekawa opcja dla osób, które zajmują się makijażem zawodowo i nie mają czegoś takiego w swoim kuferku, bo Wam sprzedam tutaj mały taki tip dotyczący właśnie tego produktu. To jest cień w kremie. Nakładamy sobie na powieki, żeby wyrównać koloryt powieki, również jako bazę pod cienie. Ja dzisiaj właśnie użyłam pod te Eveline jako bazy. Podbija kolor cieni, podbija, przedłuża trwałość cieni, też zastyga na powiekach, na skórze, co powoduje, że cienie się nie zbierają po wielu godzinach. Ale co ciekawe, ja polecam ten produkt szczególnie w tym kolorze, właśnie dlatego Wam go pokazuję, w tym tutaj takim łososiowo-brzoskwiniowym, pomarańczowym. I tym kolorem możecie z powodzeniem zneutralizować sińce pod oczami. Jeżeli się zmagacie właśnie z takim fioletowo-niebieskimi żyłkami pod oczami, czego korektor nie przykrywa, albo właśnie nałożycie korektor i dalej prześwituje, to gwarantuję Wam, jak nałożycie coś takiego, odrobinkę paluszkiem wklepać tylko w te miejsca, gdzie jest najwięcej żyłek, zazwyczaj właśnie tutaj w tym zagłębieniu, i poczekacie chwilkę, aż zastygnie i na to nałożycie korektor, to gwarantuję, że będzie dużo, dużo mniej widoczny. Nie zawsze można taki produkt znaleźć w sklepach, ale jak zobaczyłam ten cień, to pomyślałam, że do tego może się dobrze nadać. Przetestowałam go pod tym kątem i możecie z powodzeniem używać go też pod oczy, ale od, odrobinkę, ociupinkę. Pokażę Wam jeszcze bardzo, bardzo, bardzo ciekawy produkt od marki L'Oreal. Jak zobaczyłam w szafie ten produkt, od razu mi się skojarzył z jednym. <laughs> Zaraz Wam pokażę z czym. Unbelieva Brow. To jest produkt do brwi w takiej formie, z taką szpatułką jak korektor albo błyszczyk. I również było załączony pędzelek ze spiralką. Bardzo dobry pędzelek, precyzyjny, którym naprawdę można wyrysować sobie te brwi. I już mówię, z czym, z czym mi się skojarzyło. Wonder, Wunderbrow. Znacie coś takiego może? To jest dokładnie to samo. To jest dokładnie to samo. Nie tylko opakowanie, trochę nazwa, ale też um, działanie. Bo to jest produkt do brwi, którym sobie pomalujemy brwi. Ja zresztą mam dzisiaj zrobione tym brwi, który ma siedzieć na brwiach tak dwa dni.
Więc idealnie na wakacje, idealnie na basen. To jest produkt wodoodporny, potoodporny, naprawdę się przykleja, zastyga i w takiej pozycji i w takim stanie zostają brwi na dwa dni, bo to też przetestowałam. Kiedyś sobie zmyłam makijaż twarzy, zostawiłam tylko brwi i poszłam spać. I ku mojemu zdziwieniu rano ani nie było pieczątki na poduszce, ani nie było rozmazanych brwi, wyglądały tak samo jak dzień wcześniej. Więc to jest naprawdę fajny produkt i jeżeli lubiliście Wunder, Wunderbrow, to daję znać, że możecie go znaleźć w Rossmannie i jeszcze za połowę ceny przy okazji tej promocji to już w ogóle jest świetny deal. Także naprawdę super produkt, mocno, mocno polecam. I ostatnie rzeczy będą z N Y X-a. Mam tutaj dwa produkty z N Y X-a, które są moim zdaniem godne uwagi, których używam ostatnio dość często. Pierwszy to będzie korektor Born to Glow. Bardzo mi się spodobał przez to, jaki jest lekki, przez to, jak ładnie rozświetla skórę pod oczami. Ma naprawdę mnóstwo takich malutkich drobineczek, niewidocznych gołym okiem, ale jak się to nałoży na płaską przestrzeń, na płaską skórę pod okiem, w momencie, kiedy łapie światło, to widać to delikatne rozświetlenie. Bardzo mi się podoba opakowanie z, z gąbeczką, którą łatwo można zaaplikować sobie i reaplikować również w ciągu dnia. A w ogóle przypomina mi ten z Ultra H D z Make Up Forever. Są praktycznie identyczne. I drugi produkt z N Y X-a, który bardzo mi się spodobał, to High Glass rozświetlacz. Jeżeli pamiętacie rozświetlacz Rust z mojej kolekcji dla Wibo, to na pewno spodoba Wam się ten właśnie rozświetlacz. To jest ta sama formuła takiego właśnie musu, coś w co wbija się palec, taka, taka mokra, kremowa, aksamitna formuła. Różni się od mojego rozświetlacza Rust tym, że ten jest bardziej złoty i troszkę mniej błyszczący. Ja go mam dzisiaj tutaj na, na kościach jarzmowych i bardzo przyjemnie mi się go nosi, jak i nakłada. Jest, są też inne odcienie, mnie najbardziej właśnie spodobał się ten o nazwie Moon Glow. I to by były wszystkie produkty, które Wam chciałam polecić. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam je na tyle, że będzie Wam łatwiej dokonać wyboru i skorzystać z tej naprawdę fajnej promocji. Ja Wam dziękuję pięknie za oglądanie i również zachęcam do odwiedzenia mojego Instagrama, Facebooka i zasubskrybowania mojego kanału. Dziękuję Wam pięknie i do kolejnego. Pa, pa!